A tu?
Nie, tu już cię nie widać.
Siemanko, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Przy okazji zapraszam was też na nieoficjalny afterparty po poznańskim konwencie, który organizujemy w przyszłą sobotę na ulicy Wielkiej 27. Będą tatuatorzy, zapraszamy także klientów. Wpadnijcie, zobaczcie, pobawcie się razem z nami.
Sorry, bo mówiłem w trakcie, nie?
A coś gadają, mówię cicho bądź.
Dobra, hej.
I głową w tę stronę, i tak na boczku. I no, wiesz co, połóż się jakkolwiek na razie i tak to będziemy wszystko regulować w ogóle, Tak, tu mieć głowę i tam się patrzeć i jakby tatuaż będzie w tę stronę, nie?
Tutaj mam mieć głowę.
Taki mam plan. Ewentualnie zaraz zrobimy inną opcję. Wiem, że to jest takie... Wchodzenie na leżankę zawsze jest troszkę skomplikowane, ale dopóki robisz na trzeźwo jest okej, nie? I super. Dziękuję, do widzenia.
Co masz zamówione?
Beret, rasta taki, wiesz. Wczoraj wziąłem bucha i k***a zwariowałem, nie?
Tak masz, zostaniesz twarzą jakiegoś CBD.
Dzisiaj Wojtek jest
<laughs> No,
Znaczy to jest hit, kurwa, nie? Gość, co najmniej z jaraniem ma wspólnego, kurwa.
Co jak Wojtek ma taką drugą tożsamość? I zioło na osiedlu z chłopakami na potęgę.
Kurwa, że spójrz na niego.
Wiesz, Wchodzi na rewir, blanta mu dają, on bierze bucha i...
On wygląda na takiego.
Kurwa, nie czyściok z tytoniem, pojebało cię i kurwa rzuca w mordę kiepę.
Chciałam powiedzieć, czym ja sobie zasłużyłam, ale dzisiejszy mój stan chyba nie jest najlepszym.
Dzisiaj powinniście spędzić, Wojtek, w ogóle cały dzień z Sarenką razem.
A ja nie mam kc.
Nie, nie, ale mówię, że powinieneś być blisko niej z kamerą, kurwa.
No, to było tak.
Bo tam się może wiele rzeczy ciekawych odbywać.
Maila wysłałam zamiast do kogoś do
Do mnie wysłała maila, nie? Z zapytaniem o wlepki czy o coś. Czuję, że dojedziemy na ten konwent, kurwa, nie? Powiemy, tu mamy stanowisko, no to elo, kurwa, ile mamy?
Tą olimpiadą, co pojechały pływaczki, czy nie jesteście zarezerwowani ten?
Nie no, zapłacimy to będziemy, nie? Sarna? Szczęście, kurwa, w nieszczęściu, że my jesteśmy z Poznania, prawda? Bo zwyczajnie będziemy mogli w razie czego po coś dojechać, kurwa, coś tam ogarnąć na szybko, nie, Sarenka?
Dobrze, Sarna ma prawo jazdy, zawsze podjedzie w razie coś.
Tak, właśnie tak.
Mogę wziąć komputer i iść do domu.
Nie ma pracy zdalnej. Ja też bym tak chciał do domu sobie zanieść robotę.
No, ja też bym chciał. Ale jakbym zaczynał, kurwa, wiadomo, zawsze gadkę z klientem. Ej, mordo, niedaleko mieszkam, wiesz, może przeniesiemy się na chatę? To nie wiem, czy każdy by to dobrze odbierał.
I byś tak zachęcał, mam zimne piwko.
Pieska mam fajnego.
Pieska mam fajnego.
Okay. Do good, do great, and they talk bad on you. No need, no face, cause they're not factual. I won't stay too long here, I'm just passing through.
Jedna możliwość wielkościowa. Myślę, że fajna, bo zostawić trochę miejsca na kolano, a jak będziesz robił kolano, to zawsze tak mówimy, że ta dłoń powinna zostać wolna, no bo musi z każdej strony objąć to kolano, nie? Także myślę, że to by było całkiem sensowne. Patrząc na obrys nogi, to prezentuje się w całości ten tatuaż, nie?
Tak, no, widać całość
Więc to dobrze wygląda. Mam trochę większy, ten też nie będzie źle wyglądał i ten też mógłby być, gdybyś chciał. Bo Będzie fajnie tutaj zachodził delikatnie na boczki, zamknie trochę po prostu to kolano, no nie?
Mhm.
Mam jeszcze większy, ale ten uważam, że już jest za duży, na pewno, nie?
No już za duży będzie, no.
Także wybieram.
Albo to pierwszy, albo ten drugi.
No to już kwestia twoja wizualna, czy wolisz mniejszą dziarę, czy większą? Ja bym wszedł raczej w większą, bo będzie ładniej się owijała, ale to ta też będzie dobrze wyglądała, nie?
Pokaż jeszcze tą drugą.
Mhm.
To, no, to będzie lepsza, mi się wydaje. Będzie trochę na boki wychodzić, nie, ale będzie gdzieś myślał.
Tak, jak ją zrobimy czarną, to będzie ładnie siedziała po kół. Idę odbić kaleczka.
No, tak, to tamto. Dobra.
Miałeś tofu?
No i to było...
Dobra, stary, goście, nie?
Fu.
Dobre.
Dobre, nie?
<laughs>
To fu.
I might hit the bank and get a bag or two. My mama asked me why you got that cash on you. Second you switch up, they might get mad.
Że ja nie robię nóg, no tak zrobię martwej taśmy mi dostała na tył. To mnie teraz bolą nogi. Ale najlepiej jest jak robię nogi i tak, to wszyscy w studiu wiedzą dlaczego bolą, bo muszę tak 4 razy dziennie opowiedzieć dlaczego.
No i jeszcze kurwa 3 dni później opowiadasz.
Tak, dokładnie. Znaczy jak zrobiłem trening nóg, to przychodzę i opowiadam, że go zrobiłem, a później jeszcze ej, ale mam zakwas, wiecie od czego? A teraz robiłem martwy, nie wiem czy wspomniałem. To pomysł na takie 3-dniowe wakacje dla siebie.
Dla kogo?
Dla siebie, bo nie zajmuję się w wolnych chwilach planowaniem wakacji dla ciebie.
Myślałem, że może dla nas.
A, rozumiem. No możesz jechać ze mną. Pamiętasz, jak miałem pomysł, żeby zrobić off-grind, że 3 dni bez neta i bez telefonu. I to jest pomysł, że można to zrobić w Polsce w klasztorze.
To wiem, co to jest. Nawet znam osobę, która tam była.
Tak?
No.
I co? Fajnie jest?
No generalnie gościu wrócił inny, kurwa.
Tak?
No, ale to nie na takiej zasadzie, kurwa, że...
A nie, to jest w ogóle, że jeżdżę z mnichami, tam w ogóle nie można za bardzo rozmawiać poza strefami tego wyznaczonymi. No i możesz tam k***a, jakaś natura, wiesz, tam...
A wiesz, kto tam jeździ bardzo często?
To.
Tacy ciężcy melanżowiczowie.
No tak znalazłem wczoraj.
Dobra, dawaj to pytanie.
Dobra. Psychologiczne pytanie, uuu!
No dawaj.
Przypomnę, że klienci też biorą udział i też muszą mówić. Taki, wymyśl sobie i opowiedz taki swój wymarzony dzień. Perfect day, jak sobie wyobrażasz, od początku do końca.
Długie.
No, długie pytanie, no.
Bo kurwa, jakim rodzajem margaryny byś był, to się skończyły, kurwa, przepraszam już. Jakim produktem z Aldi byś był? No dobra, okej, możemy takie.
Nie zadali.
No dobra, to powiedz o tym dniu, kurwa.
Wiesz, zakon, wstajesz rano, seks.
Bać.
<laughs> Jak zawsze, nie?
Ale kurwa, mówimy o realistycznych dniach.
Nie no, ja trochę mam nawet.
Co trochę masz?
Dzień włożony.
Seks? A, że seks, bo to kurwa coś na to minęło.
Nie?
No Krzysiu, wstajesz i co się dzieje?
Wstaję.
Tylko kreatywnie, jakby wiesz.
Wykonuję telefon do ciebie.
O! Jak to jest perfect day, to ja leżę obok.
Mówię... Marcin, na... Nie wiem, co na to Natalia. Wstaję, dzwonię do ciebie. Mówię, Marcin, słuchaj, idź popracuj na mnie, bo mi się dzisiaj nie chce, kurwa.
O, super. To ja widzę, kurwa, każdy dzień masz mocno idealny, co?
A reszta dnia nie nadaje się na YouTube'a.
Dobra, muszę jakieś inne pytanie. Jakiej cechy nie lubisz w sobie najbardziej?
Ja p***dolę.
Jest szybkie, można lekko uzasadnić.
Tak. Ja nie lubię tego pierwiastka lenistwa, k***a, bardzo go nie lubię. Strasznie mnie irytuje i później dołuję.
Wojtek?
Też chyba lenistwo, no.
Kurwa, nie leniuchujecie jakoś super dużo. Nie lubię, że mam kurwa totalnie dwie różne osobowości.
Się leczy. To jest choroba w obiegu.
To było tak, że jak wyobrażam sobie, że poszedłem do specjalisty i on by to scalił w taką jedną osobowość, nie? Ale ja kurwa Tej jednej bym nie chciał, chciał jedną z tych dwóch, a nie połączone. Być zakonem czy być Marcinem?
Talent.
Marcinem.
A którą byś wolał?
Zakonem, kurwa, prosto, wariacie.
Jesteś taką kurwa w takiej pułapce sam siebie.
Tak, słyszałem już to kilka razy, przy każdym rozstaniu. A szanowni klienci, jakiej cechy? Też zapraszam do odpowiedzi. Jakiej cechy u siebie nie lubicie?
Musiałbym się dobrze zastanowić.
Ja się szybko wkurwiam.
A to jest bardzo dobra cecha.
Nieprawda.
To jest super cecha.
Tak, super, super.
Nie ma głupich pytań. Co kurwa załatw to?
Nie powiedziałem tak dzisiaj.
Nie powiedział tak dzisiaj.
Dzisiaj byłem kulturalny cały dzień.
Tak, bardzo.
Jest 14.
14:30. Na 12 przychodziłem.
Dobra, okej. A jaką cechę najbardziej u siebie lubicie? A?
Najbardziej?
Najbardziej.
Moje poczucie humoru!
Okej.
No, wszyscy też to bardzo lubią.
A nie chcę powiedzieć pracowitości, ale taki...
Powiedz. No to kurwa, nisko pracowitość, weź się jakoś... Ja.
Ale lubię właśnie, nie? No to mówię właśnie, że stary ją najbardziej lubię, bo może nie, że pracowitość, ale tak po prostu lubię cały czas coś robić i myślę, że to jest dobra cecha. No i lubię też skłonność do różnych głupich rzeczy, tego nie mogę powiedzieć.
Wojtek?
Mój tata ogląda nasz odcinek.
Pozdrawiamy seniora.
Chodziło o Red Bulla, tato. Synu.
Wojtek, jaką cechę u siebie najbardziej lubisz? Charyzma?
Nie, że jak coś sobie postanowię, to nie odpuszczę.
Ale kurwa. Jezu Chryste. Głupio teraz cokolwiek powiedzieć o sobie fajnego.
Dawaj, teraz ty.
Nie wiem, muszę pomyśleć to.
Łatwość wyrywania dziewczyn. Marcin, zakon mocno.
Ja? Bo pomyliłeś osoby. Studyjny seksualny predator jest kto inny.
Deflorator.
Sarenko!
To nie o mnie.
Dobra, wymyślę inne pytanie psychologiczne.
Nie umiesz odpowiedzieć na to?
Kurwa, w sumie mało w sobie lubię.
Wraca melancholijny zakon.
Ej, mam co w sobie lubię. Nie potrafię się nudzić. Ja nie mam czegoś takiego, że ale nudzę, kurwa, bo ktoś trzeba mi znaleźć zajęcie. Jestem stosunkowo samowystarczalny, kurwa, w znajdowaniu sobie zajęcia, czynności, pragnienia.
Pragnienia.
<laughs> Łatwo sobie organizuję jakieś... Była pandemia, ludzie mówili, że nie mają co robić, no to ja każdego dnia miałem zajebany dzień i naprawdę było co robić. Nie mam czegoś takiego, ale bym coś porobił.
Zajebiste.
Sztos, co?
A jakbym nie miał rękawiczek, to bym klaskał.
Krzysiu, a dlaczego ty wybrałeś, że masz talent dobierania najlepszych pracowników? Jako twoja super cecha?
Ale to wszystko z mojego doświadczenia się bierze, po prostu takich ludzi wybieram.
Fakty mówią same za siebie, dziękuję bardzo. Nie, no trzeba jakieś bardziej przyziemne te pytanie wymyślić. Te są zbyt ambitne. Odcinek będzie za nudny.
To zejdźmy dwa piętra niżej, kurwa, z tematyką i...
Dobra. Jedziesz na wymarzone wakacje. Tydzień. Malediwy, w ogóle dostajesz tam super kieszonkowe, all inclusive, kurwa. No pieniądze nie są żadnym kurwa jakby wiesz. Oczywiście wszystko musisz wydać, nic nie zostawiasz sobie. Masz się przez tydzień zajebiście po prostu bawić, nie? I możesz zabrać ze sobą jedną osobę. To może być aktor, może być ktoś żyjący, nieżyjący, może być ze studia, może być ktoś kurwa wymyślony typu.
Może być twoja żona.
Może być żona, ale kurwa, popuśćmy wodę fantazji, jakoś kogoś fajnego możesz sobie zabrać, nie? No i żona nie będzie zła, może weźmy taki warunek, że taki wyjazd, kurwa, wiesz, jest...
Ja bym wziął żonę i kogoś po prostu.
Nie, jedna osoba. Opcja seksu z tą osobą jest dopuszczona, ale jakoś nie skupiamy się na tym w tym pytaniu. Masz się dobrze bawić.
Kurwa, wybrałbym mimo wszystko małżonkę, no. Jestem kochany i wiecie.
O Jezu.
Poza tym ona też ogląda YouTube'a.
Get mad at you. No, you're not my friend, so no, I'm taxing you. You're all like my sons, I'm going dad on you. Okay, good job, good job. Get mine, no problem.
No ale nie, to kogo byście zabrali? A ja pytam, gdzie?
Aha.
Do Stanów.
Chyba lubisz te Stany, bo się pytaliśmy, gdzie byś chciał się urodzić, też mówisz Stany.
No tak.
Tak.
Mi się marzy taki, wiesz, oklepany trip taki, że bierzesz Mustanga i przez całą Route 66 jedziesz.
Trip?
Ty, ale słyszałem też od wielu osób, które były w Stanach, albo gdzieś nawet tam gdzieś jak ktoś opowiadał w telewizji czy coś, że generalnie kurwa lecisz pierwszy raz do Stanów i ten czar pryska.
Tak, tak, no.
A tak samo sobie wyobrażam, że to jest takie przejebane w ogóle miejsce i tak dalej. No ale nie zniósłbym tego rozczarowania, myślę.
A gdzie ty to robisz?
No tu. Miejsce mi tu zostało jakby.
Aha.
Później zdejmę koszulkę, coś pokażę.
O kurwa. Czyli jednak, a właśnie Wojtek, podrywa czy się nie podrywa ten zakon?
No ja się tak <laughs> coraz bardziej chyba, wiesz.
Kurwa, wczoraj generalnie graliśmy się z Sarną, coś tam. Ja mówię, że powinniście odjebać taki numer z Sarną, ty w sensie z Sarną, zakonowi, żeby kurwa zejść się ze sobą i wtedy z trzech muszkieterów kurwa zostałby jeden smutny, nie? A on mówi nie, on by wolał raczej z trzech muszkieterów, jakby został on z Wojtkiem na przykład. W sensie, że wy razem, a...
Powiedziałem, że Sarnie by było smutne, jakbym ja z tobą się jakby związał i Sarna by sama została.
O, dokładnie tak.
To dlatego wypytujesz cały czas, czy na pewno jestem już sam.
Wpadnij do mnie, mam nowe gry planszowe.
Tak, tabu dla dorosłych.
Twister.
Wpadną też znajomi inni. Ach, cholera, nikt nie przyszedł. Nie, nie, nie. Nie jesteś w moim typie.
A jaki jest twój typ?
W studiu było pytanie.
Łysy, przysadzisty, to by go za mordę chwycił. Dlatego jest ze mną już w tym studiu 5 lat.
Boję się zagadać.
I hit that woosah. No, I don't got perks on me. I sleep good on God. Spend that money, make it reappear. Ta-da. I've been getting paid. I've been eating good. I've been putting on some weight. If I got a problem, I just call my brother Bay. This is like a warning shot to get up out my face. This is like a warning shot to get up out my way.
This is like a warning shot to
Będzie, sorry, dzisiaj dziara bez koszulki, mam świeżą dziarę. A zupełnie przypadkiem jestem nasmarowany oliwką. <laughs> Przewróciłem się na oliwkach, wychodziłem z chaty i nie miałem czasu się wytrzeć.
Zobaczcie pakowanie, tu wystaje. Takie zdjęcie na mikrofonie.
Smacznego.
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 Smacznego. O, to jest to moje, to jest ten mój indyk.
Wzięłam ci w 5 smakach jak coś.
Zajebiście.
Nie wierzyłeś jeszcze w ten napis na opakowaniu?
Nie, musiał zobaczyć.
Ja do tej pory nie wierzę, jak oni mi dają indyka, czy to jest indyk.
Może pies.
Zrobię screena. Pokażę Wojtkowi. Wojtek już wyczaił k***a, podliwy temat. Szukam, żeby ci pokazać, jak dzierałem.
O, zdarzyło mi się już to widzieć.
Zobacz.
Trzy wersje były gotowe.
Trzy wersje, ta jest nieszkicowa.
To jest twój wzorek?
Ta. Sprzed...
Jeszcze wolny?
Ta. Chcesz mordo, wariacie? Nie mogę ci pokazać wszystkiego, k***a, kiedyś... Co to k***a?
Pokażę.
Mogę ci pokazać foto z akademika, patrz.
No. To był twój akademik?
Ta, mój pokój. Elegancko, nie? Jeszcze ja młody, wspaniały. Patrz, ja na wykładzie. <laughs> No, to jest ja. <laughs> Lekko zmieszany. Inne zdjęcie ci pokażę, jak włączysz kamerę.
No przecież nie nagrywam.
Wiem, że nagrywasz, proszę cię, kurwa, ja znam te sztuczki. <laughs> Kurwa, chcesz mnie wziąć na takie, kurwa. Nie, i gdy klik, nie, no nie nagrywam. Chcesz mnie zrobić jak te dziewczyny z pornosa, że ale kamera jest włączona, tak? No, no jasne! <laughs> Kurwa, czerwona lampka.
warning shot to get up out my lane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 to the 7. My girl said I'm a dog, but all dogs go to heaven. Thank the Lord when I wake. I've been sleeping like a baby 'cause I know my paper straight. Another day to the grave. I get it 'cause
Ponieważ człowiek, mężczyzna w wieku 33 lat statystycznie zarabia najwięcej w swoim życiu.
O tej forsie. A wartości wyższe? Jakiś wewnętrzny spokój, duchowość. A co jakbyś wtedy był łysy?
Na pewno byłbym łysy, bo teraz mam 25 i kurwa jestem łysy, więc jak 33 będę miał, też będę łysy. Zdradzę ci tajemnicę, kurwa, bystrzaku.
Chcesz być łysy?
Nie, nie, w ogóle. A boisz, że włosy mi nie odrosły i co wtedy?
Końcówki gdzieś tam robię.
Nie.
Możesz sobie na lusterku zobaczyć, będzie lepiej.
No jak?
No póki nie spróbujesz, to się nie przekonasz.
Dzięki. Te twoje rady są.
No, jak ona się dorywa, po prostu bierzesz zwierzę, to może być kurwa nawet słoń, mieszka u ciebie w domu i jesteście najlepszymi przyjaciółmi.
Okej. Dobre pytanie. No dobre, kurwa, ty.
Jakby wiesz, może go nawet w Poznaniu trzymać, pomimo że on kurwa, nie wiem, tam...
Tak. Takie zajebiste.
Ja bym chciał pandę.
Kurwa, mocno.
No, fajna. Ja bym wybrał tygrysa takiego kurwa, ale takiego białego.
Też myślałem o tygrysie, kurwa. No to...
Wiem, że to nie jest zbyt moralne, ale kurwa, wizualnie tylko mi się on podobał. No i oczywiście kokusie bym wybrał też.
Tęsknisz za pieskiem w robocie czasem?
Nie. Ale jak wychodzę, to jest mi strasznie przykro.
Kurwa, że wolno. Bo ona ma coś takiego, że patrzy na ciebie i kurwa i wiesz, że chętnie by pogrędziła, kurwa.
Bardzo się cieszy, jak wracasz?
Zazwyczaj szczeka, no, ale tylko na mnie szczeka, na ludzi obcych nie szczeka i tak dalej, a ja wchodzę kurwa do chaty, ona zaczyna szczekać. Ale wydaje mi się, że to takie szczęśliwe szczekanie kurwa jest, więc...
Gryzie za nogawkę?
Nie, nie.
To szczęśliwe.
This is like a warning shot to get up out my lane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 to the 7. My girl said I'm a dog, but all dogs go to heaven.
Dobra, no.
Co już? No nie, no nie ma do śmietników. Wywieźmy coś ładnego. Cześć, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. W sumie nie pamiętam, co dzisiaj <laughs> robiliśmy. Jak dotrwaliście do tego momentu, to dzięki za oglądanie odcinka. Przypominam dalej o tej imprezie, która będzie nieoficjalnym afterparty na Tattoo Konwencie. To będzie 21 sierpnia, spotykamy się na Wielkiej w Splashu. Buźka.